Drodzy mieszkańcy, możemy być bardzo dumni z tego, że taka inicjatywa też ze Związku Polskiego Związku Bokserskiego i prezesa Grzegorza Nowaczka. On jest sam z Kielc i to, i to cieszy, że faktycznie rozpoczął z nami rozmowy w tym, w tym, z tym projektem. No, Muzeum Boksu Polskiego. Pierwsze w Polsce, mało tego imieniem Leszka Drogosza. No proszę Państwa, tylko się cieszyć. Ja sama dzisiaj mam ciarki w tej chwili na ciele, że, że to się udało, że to się udało. Miejsce uważamy bardzo dobre w Śródmieściu i myślę, że otoczenie, które też jest wokół, ono będzie sprzyjać temu, że z tego, co rozmawiamy z panem prezesem, będzie też jakby forma edukacji, edukacyjna, nie tylko sama, samo muzeum, oczywiście z eksponatami, ale również spotkania z młodymi ludźmi i edukowania, co to jest w ogóle boks, tak, jaki to jest sport, jaka to jest dyscyplina. Proszę Państwa, no przez wiele lat, no wiemy, był Wojskowy Klub Sportowy, był Ludwików Kielce, później Stal S H L, no i oczywiście Błękitnik, gdzie ja już wychowałam się w tym, w tym duchu. Nazwiska no, Stachurski, Zapart czy Łakomiec, no to w ogóle nie, nie, myślę, że też nie musimy mówić Kielczanom i nie tylko Kielczanom, ale no przede wszystkim Leszek Drogosz, utytułowany bokser, który, który po prostu zostawił po sobie kilka medali, kilka mistrzostw Europy, Polski. To zobowiązuje. I również jako miasto też nas zobowiązuje do tego, żeby poprzez uczcić jego osobę, też uczcić samą dyscyplinę boksu. Bardzo cieszymy się, w niedługim czasie, z tego co wiemy, będzie, będzie, będą się starać Polski Związek Bokserski o to, żeby otworzyć. No i cóż, no czekamy na, na tą realizację, bardzo się cieszymy, bo to jest promocja nie tylko samego miasta, bo oczywiście też na to liczymy, ale również samej promocji samej dyscypliny, oby był powrót do tego, co, co było kiedyś.